Dobra, ludziki. Kontynuujemy, yeah! Bicie nazistów, pięknie. Będziemy sobie bić nazistów, będziemy ich rozpierdalać w drobny mak. Kurwa, będzie pięknie, yeah! Tylko teraz musimy gdzieś tutaj sobie dojść. Musimy tutaj szampana. Odzyskać szampana. Szampania. Szampania. Czekajcie, muszę się tylko, kurwa. Chodź tu, murzynko. Fucking niggers. Kurwa, nigger. Yeah! Wypierdalaj. Chujowo pomału ten samochód jeździ, no ale bywa. O, jak mi kurwa przykro. Wypierdalaj z tego kobieto samochodu. Wypierdalaj! Yeah! Wypierdalaj, szwabie! Oj, muzyczka sobie gra, o ja kurwa jeszcze po zwłokach przejechałem, o jak mi przykro. Jak mi przykro! Yeah! Pięknie! Pojechał w chuj samochodzik. Pojechał kurwa w chuj. Pojechał w chuj, yeah! Cześć gościu, kurwa. Yeah! Pyk! Kurwa, ale zwłoki poleciały, yeah! Kurwa, pyk! Jest kurwa pięknie, yeah! Mam inny pomysł. Kurwa! A kurwa, zjebałem. Chciałem tego jebanego gestapowca zastrzelić. O ja pierdolę, sorry. Chyba muszę stąd wypierdalać, coś mi się zdaje. Cześć, nazisto. Z drogi! Yeah! Pyk! <laughs> Haha! Kurwa. Jest kurwa pięknie, yeah! Spuść się lepiej, kurwa, że tak powiem, bo jebani naziści się patrzą. A wskakuj tam, wskakuj, kurwa. Zaraz im tu rzeźnię zrobimy, skurwysynom. I wypierdalam!
I'll need to shake these Krauts before I head back to Santos.
Wykurwiaj mi z drogi. Może mnie tu kurwy nie zabiją.
Wykurwiaj. Ty też. Haha! Kurwa, rozstrzelałem, sukę, ja! Wypierdalaj z drogi, szwabie. O kurwa, ale przykro mi, żeście wydupczyli się o ten motor, jak mi kurwa przykro, ja! Kurwa, przykro mi, ja! Oho, kurwa, tak VVitchavenku to się nie, nie, nie zwiejesz przed nimi za szybko. O kurwa, mam tu przejebane. Taką jazdą to ja tu kurwa za dużo nie narobię. Spierdalać mi z drogi. No kurwa mać, no. To będę miał kurwa problem. O ja pierdolę, przykro mi facet, że cię rozdupczyłem. Że cię rozjebałem. Dobrze, dobrze, dobrze mi kurwa idzie ta ucieczka, jak na razie. A! Teraz kurwa do Santosa wypierdalę. Kurwa mać. Powinno przelatywać kurwa przez ściany. Jaki wyskok. Dobra, Santos.
Ah, muy bien.
Santos Puervos Deliveros Pierdolos.
Nineteen. Where's this going? I'm just looking out for you, that's all.
Weronik po prostu opiekuje się tobą, to wszystko.
The way you looked after Jules.
Tak jak opiekowałeś się Julesem. Dziękuję, nie trzeba.
That will not be necessary.
Oh, fuck you, bitch! No nic, ludziki, tutaj zakończę i zapraszam was na kolejne odcinki Saboteur. Yeah, pięknie!